Witajcie kochani 23 grudnia, tak naprawdę w przedostatnim vlogmasie na moim kanale. Nie wiem, czy jakieś filmy jeszcze będą się pojawiały do końca roku, wydaje mi się, że pewnie coś się pojawi, ale ogólnie serię Vlogmas chciałabym zakończyć razem z Wigilią, czyli jutro. Nie dowierzam, że ten czas tak szybko zleciał. Jest mi nieco przykro, ale w sumie cieszę się, że trochę filmów na kanale się pojawiło. Ja w tym roku, tak jak Wam mówiłam, chciałam dać sobie taką wolną rękę i po prostu nagrywać wtedy, kiedy czuję, że jest na to odpowiedni dzień i nie robić czegoś na siłę. Ogólnie starałam się, żeby filmy były regularnie. No i tak dotrwaliśmy do końcówki grudnia. Dajcie mi koniecznie znać, jak się z tym czujecie, czy jesteście szczęśliwi, czy w ogóle ten vlogmas pojawia się w dzień Wigilii, to jest jutro, to jest piątek. Dzisiaj są takie ostatnie przygotowania. Będziemy dzisiaj z moją mamą lepiły uszka, pierogi. Moi rodzice chyba będą też robili tą sałatkę jarzynową, moją ulubioną, która po prostu musi być na każde święta. Także dzisiaj naprawdę będzie sporo różnych przygotowań, ja też muszę spakować prezenty i wydaje mi się, że ten vlogmas w ogóle wleci w Wigilię, więc będę mogła Wam co nieco pokazać prezentów, tak mi się wydaje. Dzisiaj także jest przedostatni dzień, kiedy otwieram kalendarz adwentowy i tak będzie mi tego brakować, ponieważ ja się tak do tego przyzwyczaiłam, że codziennie otwieram to jedno okienko. Ale w sumie cieszę się, że kolejny rok z rzędu byłam z Wami, jestem z Wami i Wam przez cały grudzień właśnie towarzyszyły moje filmy i mieliśmy kontakt, więc bardzo to doceniam osoby, które oglądają wszystko na bieżąco. W pokoju mam w miarę posprzątane, ponieważ zrobiłam to właśnie jakoś 2 dni temu i w sumie jest czysto, sobie trochę chyba podkurzam jeszcze. Moja mama teraz pojechała do sklepu, więc pewnie jak przyjedzie, to będę jej pomagała w kuchni, bo w sumie w kuchni jest najwięcej pracy, że tak powiem. Wigilia jest u nas, tak jak w sumie co roku, nie robimy dużej wigilii, tylko najbliżsi. Będzie babcia z dziadkiem, moja druga babcia. Muszę też spakować prezenty, które przekażę mojej cioci, która zawiezie je do Warszawy, ponieważ to dla dzieciaków. Tak się zastanawiam, czy w ogóle tego kalendarza sobie nie zostawić na pamiątkę, bo tak mi się on podoba, nie wiem, on jest tak ładny. Będę trochę takim chomikiem i będę składować jakieś pudła. Tutaj 23, coś dużego, ale lekkiego. Obstawiam, że to będzie maseczka do twarzy. Tak, i jest to taka maseczka w płacie. Ten kalendarz w ogóle ma 25 okienek, to może jutro sobie otworzymy dwa. Tutaj 23. Trochę mi się już znudziły te batoniki, nie wiem, jakoś tak. Jest to wiśnia w czekoladzie, taki baton. Fajnie, że to jest jakaś nowość, bo ja wcześniej tego nie próbowałam. Ten z Sephory kalendarz naprawdę mi się podoba, serio. Ja go dostałam jako niespodzianka od Sephory, a jestem mega wdzięczna, bo bardzo, bardzo mi się podoba. Tylko nie wiem, gdzie jest 23. Ej, ja się serio pytam, gdzie jest 23? Czy ja jestem ślepa? Mam plan. To będzie tam. Patrzcie, to jest gdzieś tu. 23.
Jest jakaś marka RMS Beauty. Czy to jest jakiejś gwiazdy marka? Nie wiem, napiszcie, jeśli wiecie. Ja chyba w ogóle mam coś z tej firmy. Chyba jakiś rozświetlacz też był. Tak, znalazłam. Mam właśnie rozświetlacz z tego. A tutaj jest taki bronzer w kremie. Czas trochę odkurzyć, bo jak ma się zwierzęta, to tak naprawdę odkurzać przydałoby się albo codziennie, albo co drugi dzień.
Day. Oh, a Merry Christmas Day.
No nie! Taki super odkurzacz, a się rozładował. Matko jedyna, ja chciałam tylko poodkurzać. Ktoś chyba go nie naładował wcześniej. Zarąbiście. Wróciłam z naładowanym odkurzaczem. Nie pytajcie, ile czasu minęło.
And then we go skating on the frozen lake, saying hi to every friendly face. And later we warm up by the fireplace.
W międzyczasie przyszły dwie paczki, więc sobie je otwórzmy razem. O, świąteczny Funday Box i kartka. Radosnych świąt i szczęśliwego nowego roku Team Funday Box. Świąteczna edycja. Tutaj wszystko powypisywane. Pokażę Wam tak pokrótce. Są tutaj oczywiście naklejki, jest jakaś taka opaska, ale to jest zimne wszystko. Sól borowinowa z Tołpy, z Sorai, jakieś kremy owsiane, mydło dermatologiczne, ale ten mus jest serio zimny. To wszystko, nie wiem, było na dworze chyba. Aż bym chciała sobie tak przyłożyć to do czoła. Matko jedyna, co za ułomna dziewczyna. Zwaliła wszystko. Dżemik borówkowy. W środku był jeszcze taki napój i świeczka. Czy ja chcę ten napój spróbować? Mogę. Limonka i matcha. Smakuje bardziej limonką. Nawet git. Dobry. Otwórzmy drugą przesyłkę. Tu są jakieś dwie. Ja nie wiem, czy to dwie dla mnie, czy to jedno jest dla Julki. Oni wysłali je chyba tak niespodziewanie, ale to jedno jest chyba dla Julki w takim razie. Zobaczmy, co jest w środku. Też jakaś świąteczna edycja, także fajnie, taki prezent przedświąteczny. Skarpetki w kotki, ale fajnie, urocze. Tusz Volume Million Lashes z L'Oreala. Tutaj mamy jakiś balsam nawilżający. I tutaj jeszcze mgiełka do twarzy i jeszcze jakaś pomadunia. Taka różowiutka, także dziękuję bardzo. Pokażę Wam tak na szybko prezenty, które mam dla moich bliskich. Może nie wszystko dokładnie będę pokazywać, na przykład jeśli chodzi o prezent dla mojej babci, drugiej, jednej i drugiej i mojego dziadka. I nie będę Wam po prostu tego pokazywała tutaj, bo jest to już przygotowane. Ale mogę Wam na przykład pokazać, co kupiłam mojej siostrze ciotecznej, mojemu bratu ciotecznemu. Więc dla Heli wybrałam taką sukienkę. Tak, to jest sukienka, Boże, ja już jestem nieogarnięta.
Tutaj z tyłu ma taki bardzo ładny napis i tutaj jest z takiej jakby sztucznej skórki. Pewnie jakbym była trochę młodsza, to jakbym zobaczyła ją w Zarze, to pewnie chciałabym ją mieć. I tutaj jeszcze takie dwie opaski, które wydaje mi się, że ładnie będą wyglądały do tej sukienki. W ogóle miałam na początku wziąć trochę inny zestaw, takie spodenki właśnie z takiego materiału oraz sweter, ale nie mogłam znaleźć dobrych rozmiarów, więc stwierdziłam, że postawię na coś takiego. I oczywiście jeszcze Mikołaj. Poprosiłam mojego tatę, żeby kupił jakiegoś Mikołaja, nie wiem, na przykład z Kindera, żeby po prostu ładnie zapakować. I mój tata kupił właśnie z Ferrero Mikołaj z kawałkami ciastek kakaowo-maślanych o smaku brownie. Mam jeszcze dla nich takie pojedyncze, mniejsze zabawki, ale to może wezmę im razem do jakiegoś wspólnego prezentu, bo po prostu jest kilka różnych i nie chcę, żeby się, wiecie, kłócili. A dla Leosia mam bluzę z Among Us, z Zary, w takim kolorze szarym, taka uniwersalna, ale tutaj właśnie bardzo mi się spodobały te rękawy. Oczywiście Mikołajek, także taki upominek, oczywiście wszystko będzie ładnie, ładnie spakowane. No ja nie jestem <laughs> mistrzynią pakowania i bardzo się cieszę, że moja mama ma takie artystyczne zdolności. Ogólnie moja mama na przykład w domu robi różne jakieś takie stroiki i ją to bardzo interesuje. Ona mówi, że ona się minęła z powołaniem i ona mogłaby po prostu codziennie robić coś. Mam tutaj celofan, mam też taki ładny papier. Bardzo mi się podobają takie właśnie brązowe papiery z jakimiś nadrukami. Jeśli chodzi o prezent dla mojego taty, to razem z Julką postawiłyśmy na perfumy. Jest to Dior Sauvage. Nie wiem, czy on je miał. Możliwe, że miał, ale nie wiem jaki czas temu. Na jakieś urodziny kupowałyśmy mu Chanel takie czarne, ale ja już nie pamiętam, jaka to była nazwa. Mój tata ogólnie używa dość mocnych perfum, ale Dior Sauvage tak dobrze mi się kojarzy i mam nadzieję, że będzie ich używał, bo naprawdę bardzo lubię te perfumy. Z takich mniejszych rzeczy to kupiłam coś takiego w Duce na miód. Ogólnie stwierdziłam, że nigdy czegoś takiego nie mieliśmy, a u nas je się miód w miarę, więc można było coś takiego postawić. Spodobało mi się to, tutaj u góry jest taka pszczółka, no ogólnie urocze. W takim sklepie z herbatami, właśnie z myślą bardziej o moim tacie kupiłam takie herbaty, właśnie w takich kuleczkach, one tak się ładnie, to są takie kwiaty. Kiedyś coś takiego mieliśmy i w dzbanku wygląda to po prostu prześlicznie. Tutaj jest właśnie kwiat nadziei, radości i harmonii. Mój tata uwielbia zieloną herbatę, więc to bardziej z myślą o nim. A tutaj jeszcze właśnie w tym sklepie kupiłam taki zestaw świąteczny na herbaty, ponieważ z moją mamą właśnie robimy te zimowe herbaty. I właśnie to są takie, nie wiem, jakaś czarna z jabłkiem, pomarańczą, cynamonem, tutaj jest z goździkami, drzewo sandałowe, z bławatkiem, igły świerku, migdały, więc ogólnie no taki typowo świąteczny zestaw. Tutaj jeszcze lindory. Powiem Wam, że pierwszy raz w ogóle w tym roku widziałam lindory niebieskie o smaku słonego karmelu i wydaje mi się, że bardziej będzie z tego zadowolona moja mama, ponieważ mój tata nie lubi w ogóle mlecznej czekolady. A mojej mamy ulubiony słodycz z tych takich kupionych to są właśnie lindory czerwone, więc mam nadzieję, że słony karmel jej się spodoba. Dla mamy kupiłam piżamę, ponieważ jakiś czas temu coś wspominała, że Brakuje jej piżamy, więc kupiłam jej takie z długimi spodniami, długi rękaw, taka porządna, bawełniana, ładna. Nie będę tego otwierać, ponieważ to jest ładnie zapakowane. I jakby ktoś był ciekawy, ona jest z Intimissimi. Chciałam kupić w Oysho, ale nie znalazłam żadnych ładnych właśnie w tym roku. I mojej mamie jeszcze dokupiłam dwie książki, ponieważ ona właśnie stara się czytać i nie wiedziałam za bardzo, w co celować, ponieważ ciężko kupować mi komuś książki, ale wiem, że moja mama lubi jakieś takie tematy wojenne, więc kupiła mi tutaj Miłość w Powstaniu Warszawskim. Mam nadzieję, że jej się to spodoba. I jeszcze biografię, znaczy ogólnie oparte na wywiadach i sprawdzonych źródłach, historia życia i twórczości uwielbianej gwiazdy Hollywood Audrey Hepburn. Jeśli chodzi o Julkę, to ona ma sobie coś wybrać. Mam dla niej takie fajne mochi. To jest taki, wiecie, przysmak japoński bodajże. A ona ma sobie coś wybrać i po prostu jej to kupię, bo nie chciałam kupować po prostu nietrafionego prezentu.
But now I got my eye set on you. And I'm not gonna play it safe. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. Always got you on my mind, but I know this time.
Skończyłam pakować prezenty i dotarła do mnie informacja, że dzisiaj pojawię się w telewizji. Tak, 20 grudnia, znaczy w 20 właśnie vlogmasie mówiłam Wam, że miałam pewną wizytę, że coś tam robiliśmy, ale na razie nie mogę Wam zdradzić co. Myślałam, że efekty tego będziecie mogli zobaczyć dopiero po świętach, ale okazuje się, że jest mała zmiana planów i dzisiaj pojawi się reportaż ze mną na Polsat News o 21 i powiem Wam, że trochę się stresuję, ponieważ totalnie nie wiem, jak to wyszło. Wydaje mi się, że w ogóle będzie dość sporo czasu na tej antenie telewizyjnej, bo jakieś około 10-15 minut. I mam takie lekkie obawy w ogóle, jak ja wyszłam i jak nie wiem, jak to będzie się prezentowało. Więc później do Was wrócę i jestem bardzo ciekawa, czy ktoś z Was oglądał. Dam Wam zaraz znać w ogóle na Insta Stories. No i wiecie, ja sobie działam na YouTubie, a nagle jest styczność z telewizją, gdzie jednak, wiecie, to jest taki troszeczkę inny świat. Zobaczymy.
Bo miał jakieś korzyści, że ktoś mnie zauważy. Ja totalnie tak nie myślałam w ogóle.
Wtedy tak naprawdę to była totalna zabawa, a wiem, że teraz większość osób, jak zaczyna nagrywać, no to skupia się na tym, aby tak naprawdę mieć z tego jakieś korzyści i jest to w pewien sposób dla niektórych pewnie łatwy zarobek, łatwe pokazanie się gdzieś tam i bycie popularnym, co często jest zgubne, ponieważ ja uważam, że tak naprawdę ta praca nie jest dla wszystkich. Każdy tak naprawdę chciałby być tym influencerem, bo to się wydaje takie proste, bezproblemowe, ale z tym się wiąże także wiele jakichś tam wyrzeczeń i jednak
Jestem już po obejrzeniu, jest godzina 21:58, jakiś czas temu się skończyło. I powiem Wam, że jest mi niezmiernie miło widzieć tyle wiadomości od Was, takie wsparcie. Jeśli miałabym podsumować, to ogólnie jestem zadowolona, mimo tego, że zostało to troszeczkę pocięte, wiadomo, że to jest telewizja, nie wiedziałam, jak to za bardzo będzie wyglądało. To, co chciałam przekazać, to wydaje mi się, że przekazałam. Jeśli oglądaliście, no to bardzo mi miło i ogólnie dostaję właśnie sporo na Instagramie teraz oznaczeń i ogólnie piszecie, że jesteście dumni i że jesteście pod wrażeniem moich wypowiedzi na różne tematy, więc dziękuję, dziękuję. Wiedzcie, że bardzo, bardzo to doceniam, że jesteście ze mną. Tak to się wszystko potoczyło. Kto by się spodziewał kilka lat temu, że teraz będę rozmawiała do Was i będę mogła siebie zobaczyć na ekranie telewizora. Ja idę jeszcze trochę pomóc mojej mamie w świątecznych obowiązkach, a z Wami chciałabym się już pożegnać i tutaj złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Przede wszystkim życzę Wam dużo powodów do radości, abyście nigdy nie zapominali, co w życiu jest najważniejsze, żebyście kierowali się dobrymi wartościami, abyście otaczali się osobami, które są dla Was ważne, które chcą dla Was dobrze. Pamiętajcie, że zdrowie jest najważniejsze i co by się nie działo, zawsze stawiajcie zdrowie na piedestale, ponieważ jeśli zdrowia nie ma, to inne rzeczy nie mają aż takiego znaczenia. Wszystkiego dobrego ode mnie i oczywiście spokojnych świąt, bez żadnych problemów. No i na zakończenie muszę to powiedzieć, oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję Wam za poświęcony na mnie czas. Buziaki, pa pa!